Humor dopisuje, widzę, jesteś gotowy już na Mikołaja, na święta. Powiedz mi, co to masz za czapeczkę? Czy ja widzę, co to jest za czapeczka, ale powiedzmy dwa słowa o tej czapeczce w takim razie. I chyba nie tylko dzisiaj będziemy mówić o tej czapce, nie?
Oczywiście, dlatego że mamy nową dostawę Red Bulla. Mikołaj już do nas dotarł. Na Zakopiance pojawił się pierwszy śnieg. I już nie jeżdżą tylko auta, ale również i sanie Mikołaja i pojawił się nowy asortyment Red Bulla. Między innymi czapeczka KTM-a, czyli seria Red Bullowa od KTM-a. Najnowsza kolekcja, seria Formuły 1 i pozostałe, że tak powiem, serie Red Bulla, które jeszcze są przez Red Bulla sponsorowane, czyli seria samolotowa i taka seria ogólna Red Bulla po prostu sportów ekstremalnych.
To jest 2, 2, 3 już.
Dokładnie tak. 222 na 223, bo to jeszcze trzeba zahaczyć o te święta 222.
A ty ściemniasz, bo ten Mikołaj to nie był saniami, tylko pewnie formułą się tutaj wpakował. Albo KTM-em, <laughs> albo ubłocony KTM-em. Pokażmy może kilka rzeczy z tych nowej kolekcji. Tutaj widzę, że tego na pewno nie było. Taki świąteczny sweterek Red Bull Racing.
Widzę, że zaczynasz z grubej rury.
Tak, jedziemy od razu na maksa.
Idziemy na maksa. Pogoda za oknem nie dopisuje. Tak jak wspominałem, jest pierwszy śnieg, więc jak na pierwszy śnieg idealny sweterek.
Chyba nie wygląda najgorzej, nie?
Sweterek właśnie z serii KTM Racing, bardzo popularny.
A to jest naprawdę fajne, naprawdę spoko jest. No.
Jeśli ktoś chce czuć magię świąt, ale mieć blisko serduszka swój motocykl, to jak najbardziej. Może wróćmy trochę do Formuły 1 i od tej takiej nietypowej, z jedyneczką z tyłu, dokładnie.
No. Z jedyneczką z tyłu. Pokaż to. Mamy coś takiego. Wiadomo, do kogo nawiązuje, zresztą jest podpisane Max Verstappen.
Ma tutaj w Polsce w ogóle, mam wrażenie, po ilości telefonów, które odbieram od klientów, bardzo dużo fanów.
No, drugie mistrzostwo świata w tym roku, nie? Zdobył.
Dokładnie, dokładnie.
Co tutaj jeszcze masz nowości?
Nasza polska mentalność, jak to ma w zwyczaju, ile?
Kibicujemy najlepszym.
<laughs> Dokładnie tak.
Albo kibicujemy tym, którzy pokonują najlepszych.
Którzy wygrywają. Dokładnie.
Co jeszcze masz nowego? Tutaj też chyba to jest nowa rzecz, nie?
Tu akurat troszkę inny klimat
No.
KTM Racing, bluza nie tak bardzo pomarańczowa, jak wszyscy kojarzą KTM-a, delikatniejsza, subtelniejsza, czy to dla kogoś, kto się chce mniej wyróżniać, albo dla kogoś, kto nie chce się tak rzucać w oczy tym pomarańczowym kolorem, również fajna opcja. Czy koszula od KTM-a.
Też taka, że delikatny akcent widzę tutaj, bardzo fajnie. To dla ludzi, którzy właśnie tak jak powiedziałeś, troszeczkę chcą bardziej stonowane rzeczy nosić. Mamy też oczywiście akcesoria, mamy czapeczki, mamy takie czapeczki w każdym rozmiarze, widzę jak masz ze sobą, także zapraszamy na stoisko Red Bull, tutaj na Zakopiance i oczywiście mamy drugie stoisko Red Bull w Galerii Kazimierz.
Kazimierz. Dokładnie. A jeśli ktoś jeszcze wyjeżdża na święta, to mamy dla niego coś specjalnego. Jakbyś mógł mi podać ten ostatni rekwizyt.
Nie wiem, czy mikrofon mi sięgnie, czekaj, o jest!
Ło! <laughs>
Nie tylko odzież, ale również i inne gadżety, akcesoria, czy nawet w tym przypadku torba od KTM-a, jeśli wybieramy się w podróż na święta, dokładnie tak.
To jest kabinówka. Słuchajcie, bierzecie torbę, pakujecie rzeczy z KTM-a, z Red Bulla do torby i to jest już pełen pakiet. Będziecie gotowi na święta. Zapraszamy do Moto Mio na drugie piętro i do Galerii Kazimierz. Czekamy na Was.